To są najlepsi artyści z Polski, Litwy, Łotwy i Estonii. Twórcy, większość z nich to profesorowie, ale również uczestnicy Biennale Weneckiego i innych wielkich imprez światowych. To znaczy oni już przeszli tą weryfikację. To nie jest coś takiego, że w dalekiej Estonii jakiś malarz coś tam tworzy i nikt o nim nie słyszał. Dzisiaj zresztą no, byłoby to trudne. Jeżeli jest artysta dobry, oryginalny, to wcześniej czy później dzięki swojej działalności albo działalności galerii czy muzeów on się przebije, prawda? Zwłaszcza w Wenecji. I ta wystawa jest nakierowana na Biennale Weneckie w przyszłym roku. W kwietniu, mam nadzieję, część z niej, taki właściwie taką pigułkę, bo tutaj mamy dwa tysiące metrów kwadratowych, a tam będziemy mieli pięćset. Będę w kwietniu przyszłego roku, mam nadzieję, otwierał Serenissimę na Biennale Weneckim.
A dzisiaj otwarcie w Toruniu o godzinie osiemnastej.
Dzisiaj otwarcie w Toruniu o godzinie osiemnastej. Serdecznie zapraszam.